Jak się bronią pingwiny przed atakiem niedźwiedzi polarnych?
<laughs> Nie wiem. No nie mogą się bronić, no bo to są różne kontynenty, nie?
Ładnie, ładnie. Okej. Jak się bronią pingwiny przed atakiem niedźwiedzi polarnych?
Nie wiem, udają, że są martwe? Czy co?
A ostatnio czytałam to. Jakoś tam, nie wiem, nie pamiętam.
To jak czytałaś, to jak ostatnio, to masz krótką pamięć.
<laughs> No.
Maskują się na biało śniegiem.
Co robią, żeby się bronić przed niedźwiedziami?
Atakują pewnie je.
Nie wiem, ślizgają się, nie wiem, tańczą.
Uciekają.
Na brzuchach jadą.
Gdzie jadą na brzuchach?
Po lodzie.
Nie wiem, może dziobią. Nie, zakopują się, może zakopują się gdzieś tam w śniegi czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia.
W lodowce, w lodowce.
No tak, w lodowce, w śniegi gdzieś tam.
Może wydają jakieś dźwięki te pingwiny.
No na pewno jakieś wydają ostrzegawcze, są jacyś wartownicy, którzy pilnują całego stada.
<laughs> Wartownicy. Może wydają jakieś dźwięki.
No, możliwe, że wydają.
Ale może byś spróbował.
Pingwina? O Boże, nie wiem, jakiś... Coś takiego chyba.
To pingwiny się bronią?
Latają.
Latają? Pingwiny nie latają.
Jak się bronią pingwiny przed atakiem niedźwiedzi polarnych?
Nie wiem, plują na nie?
Pingwiny polują na niedźwiedzie?
Plują.
Plują?
Tak.
<laughs> Nie, słuchajcie, tak naprawdę to pingwiny nie mogą się bronić przed niedźwiedziami polarnymi, bo mieszkają na dwóch różnych rejonach świata. Dowcipnij się. <laughs>